Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Moja córa ma właśnie drzemkę w samochodzie, więc zatrzymałam się ta-, przy takiej fajnej leśnej ścieżce i postanowiłam nagrać tutaj dla Was film. Mam nadzieję, że przyjemnie ba-, będzie Wam się w tym miejscu oglądało. E, a dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o dziesięciu rzeczach, które warto mieć, jakby co jest ważne, jeśli jesteśmy mamami, jeśli mamy dzieci. Także zapraszam do oglądania. Którejś nocy w ogóle robiłam sobie notatki do tego filmu, także nie ma tutaj żadnej specjalnej kolejności. E, no i myślę, że możemy zaczynać. I pierwszą rzeczą, która tak naprawdę okazała się dla mnie super ważna, kiedy, e, miałam drugą córeczkę na świecie, a była to chusta, e, było to nosidło później, e, takie, mm, dla maluszka również trzymiesięcznego. E, moja córka tylko chciała spać pionowo ze względu na refluks, dalej zresztą lubi spać tak, wiecie, jak ja siedzę, ona jest pionowo. I to było coś, co nam po prostu uratowało sytuację, bo inaczej po prostu musiałam ją cały czas nosić albo cały czas z nią siedzieć. A miałam też dwulatkę, trzylatka w domu, więc po prostu dziedziałam w chustę, nosidło i mogłam robić wszystko, prasować, em, no mogłam, ale no tak, w sumie też prasowałam czasami. Prasowałam, gotowałam, lepiłyśmy z plasteliny, malowałyśmy farbami, chodziłyśmy na spacery, do sklepu. Do dzisiaj panie ze sklepu e, po prostu z łezką w oku wspominają, jak to ona była pod kurtką taką specjalną, jeszcze mam tą kurtkę właśnie dla dzieci śpiących w chuście, także to był mój top. Druga sprawa to jest, słuchajcie, naprawdę dobry inhalator. Moje córy trochę chorowały, tutaj druga właśnie troszeczkę bardziej, ale był taki moment, kiedy ja myślałam, że taki inhalator, ja używałam mm, Neno, wystarczy. Ale nie zawsze on jest odpowiedni do takich mocniejszych leków, do mocniejszych inhalacji. Ja mam, e, inhalator, zostawię Wam jego nazwę w opisie, chyba Familiano, on się nazywa, taki zielony, mm, i używali go też w szpitalu, e, jak byłyśmy, także to jest naprawdę dobry inhalator, e, i przede wszystkim, wiecie co, mm, on działa bardzo szybko. Jeśli macie maluszka, który się, wiecie, wierci, kręci, e, moja córa właśnie była malutka, jak musiała robić inhalację, nie było to dla niej przyjemne, ale dzięki temu, że on tak sprawnie podaje to, e, to wszystko przebiegało naprawdę bardzo sprawnie. Kolejna rzecz to jest dobry plecak, em, ponieważ ja jak, e, właśnie zaczęłam być z dwoma, z dwójką dziećmi, z dwójką dzieci w domu, to miałam, wiecie, e, plecak dla malutkiej, plecak dla Lili. Potem stwierdziłam, że dobra, nie biorę nic Lili, przecież ona już jest duża, wezmę tylko dla małej. Tu mi czegoś brakowało, tu brałam siatkę, także dobry plecak. Wielokrotnie Wam pokazywałam plecak z Canpolu, też Wam postaram się zostawić do niego link, chyba nawet w ostatnim vlogu lub jednym z ostatnich filmów Wam go pokazywałam. Ma pełno przegródek, ma matę do przewijania, ma zawieszkę na kluczyk, e, ma mnóstwo różnych rzeczy, gdzie ja naprawdę jestem w stanie wszystko schować. Przebranie dla jednej, dla drugiej, jedzenie, bidony, no naprawdę, e, naprawdę wszystko, co potrzebuję. I ważna rzecz, wiem, że niektórzy sobie mogą pomyśleć, że nie jest to właściwie aż takie super ważne, ale jak miałam właśnie drugą córeczkę, niemowlaka, który sobie zasypiał w samochodzie, i drugą, e, i starszą, której na przykład coś do jedzenia upadło, spadło. No i wiadomo, że to zazwyczaj się kończy jakąś tam aferą, małym dramatem, no bo wiadomo, że jedzenie jest Ważne, mam nadzieję, że jest ostrość na mnie. Więc ja Wam polecam po prostu, szczególnie na początku, jak macie dwójkę dzieci czy więcej, branie wszystkiego razy dwa. Albo jeśli jest jakiś batonik, to podzielić go na dwie części, chociaż nie zawsze można. Ale wiecie, wziąć wtedy drugi, albo jak są jakieś takie chrupki podwójnie pakowane, takie bezglutenowe, na przykład jak kupuję w Auchan, dać jednego, żeby był drugi, kanapka na pół, zawsze coś takiego awaryjnego, żeby po prostu niepotrzebnie w danym momencie nie jesteśmy w stanie drugiego dziecka uspokoić. Jak pierwsze śpi, to też jest mniej stresu dla Was. Ktoś tutaj gdzieś robi grilla. <laughs> To jest też mniej stresu dla Was. Ja biorę często podwójnie lub też mam coś innego jeszcze schowane. Tak samo, słuchajcie, to jest rzecz, o której myślę, że nie wszyscy mogą sobie tak, wiecie, pomyśleć, ale to jest prawo jazdy. Ja nawet w tym momencie, kiedy moja córa sobie śpi w samochodzie, właśnie ma taki czas, kiedy ta druga drzemka jest zazwyczaj w aucie. Całe szczęście mogę sobie stanąć, wyjść, zgasić silnik. Teraz mam odpalony, bo nie chcę, żeby się obudziła. Nie chcę ryzykować, bo dla Was nagrywam, ale generalnie prawo jazdy. Uważam, że brak prawa jazdy to jest pewnego rodzaju wykluczenie. Dlaczego? Dlatego, że jeśli coś się wydarzy, jesteśmy w stanie szybko dojechać do szpitala, do lekarza. Ile ja miałam takich sytuacji, że mm, czy byłam w domu sama, czy w ogóle ja mam coś takiego, że nie chcę musieć na kimś polegać, nie chcę musieć na kogoś liczyć, chcę być samodzielna, samowystarczalna i wiecie, w każdym momencie móc dziewczynę zapakować do lekarza, jak się właśnie coś wydarzy, gdzieś je zawieźć, gdzieś z nimi pojechać. Teraz na przykład jestem trzy dni z nimi sama w domu i nie ma to dla mnie żadnego problemu. Jesteśmy na plaży, jesteśmy na sali zabaw, jedziemy sześćdziesiąt kilometrów gdzieś tam, wracamy sobie wieczorem. No jestem w stanie naprawdę samochodem zrobić wszystko, jechać na plażę, nie muszę na nikogo czekać, wiecie, nikt nie musi mieć ochoty ze mną jechać, nikt nie musi mnie zawozić, czy wiecie, tutaj przedszkole, szkoła, jakieś zajęcia, do jakiejś koleżanki w przyszłości. Uważam, że naprawdę w tych czasach prawo jazdy to jest must have, chyba że mieszkacie, nie wiem, w Warszawie, w jakimś wielkim mieście i macie mega komunikację miejską i nie jest to dla Was problem, kłopot i możecie sobie tak bez problemu jeździć, ale jeśli mieszkacie na przykład właśnie na wsi, w jakiejś mniejszej miejscowości, nasza też nie jest jakaś ogromna, to sobie nie wyobrażam nie mieć samochodu, bo człowiek jest wtedy taki uwięziony, a tak to może i do pracy dojechać dalej, do jakiejś lepszej pracy, do lepszego przedszkola, właśnie gdzieś z dziećmi pojeździć, nie jesteśmy uwięzieni, nie czekamy na drugą em, osobę. Są takie czasy, że naprawdę warto jak najwięcej, może nie musieć, ale potrafić, móc zrobić samemu, szczególnie dla dzieci. Zapomniałabym, jeśli chodzi o wycieczki, dostawka do wózka. To też był nas, nasz must have, ponieważ córa właśnie jak była maleńka spała bardzo dużo w wózku, <laughs> teraz już w ogóle, ale wtedy tak. No i Lili bolały nóżki, bardzo się męczyła, więc kupiliśmy dostawkę, bo jak ona się nazywa?
Teraz zapomniałam, Bugaboo czy coś takiego. Postaram się też Wam wszystko zostawić w opisie. To była tylko taka dostawka bez siedzenia, po prostu gdzie Lili mogła sobie wejść nóżkami, trzymać się wózka i chodziłyśmy czasem dwie, trzy godziny. I coś, bez czego bym totalnie zginęła i jakoś tak nie mogę się odnaleźć, jeśli ktoś nie potrzebuje. Zawsze wszystkim polecam, że jak to warto i tak dalej. Zakupy online to jest coś, co ja uwielbiam. Ja do sklepu wchodzę bardzo rzadko. Zazwyczaj jak chcę coś takiego wegańskiego, innego, albo bezglutenowe rzeczy, albo świeże owoce, czy piekarnia, okej. Natomiast wiecie, ciężkie jakieś wody, mleka, nawet moje mleka jakieś roślinne, papiery toaletowe, takie rzeczy gabarytowe, nie ciężkie, ale wielkie, ale nawet zakupy dla dziewczyn, ubranka, dla mnie sukienki. Mm. Patrzę, czy się nie obudziła. Ja sobie zamawiam, nie wiem, pięć sześć sukienek, jak mamy jakąś okazję, nie wiem, wesele, chrzciny, przymierzam sobie, odsyłam, nie ma żadnego problemu ze zwrotami. Kiedyś byłam taka, że wiecie, wolałam sobie pójść i tak dalej, ale teraz nie dość, że nie mam czasu, a jako mama dwójki to też jest mi szkoda czego, tego czasu. Zresztą ja nigdy nie lubiłam chodzić po galeriach, więc ja dosłownie wszystko zamawiam online. Kapcie do przedszkola, skarpetki, rajstopy, ubrania, bluzki. Raczej jeśli coś kupuję stacjonarnie, to tylko z przypadku, jak na przykład idę coś zwrócić i nie można do paczkomatu i jest jakaś okazja. Natomiast mega mi to ułatwia. Ja korzystałam kiedyś z Barbory, jak była. Teraz korzystam z Frisco, ale często korzystam też z Glovo. Można chyba za dwadzieścia pięć trzydzieści złotych wykupić sobie dostawy za darmo przez cały miesiąc i możecie sobie coś zamówić z Biedronki, ze sklepu. Wiadomo, idę po jakieś takie swoje rzeczy, na przykład jakby Lidl był online, to by było coś, ale idę tam po jakieś jogurty wegańskie, tak jak mówię, owocki. Też wiecie, po prostu z dziewczynami na spacer kupujemy coś sobie świeżego, idziemy do sklepu zobaczyć, co jest nowego, bo online też nie wszystko jest dostępne, ale zdecydowanie dziewięćdziesiąt procent rzeczy zamawiamy online. To, co mi też bardzo ułatwia, to segregacja zabawek, sprawdzanie, które są zużyte, oddawanie i tak uważam, że my nie mamy jakoś bardzo dużo zabawek, mamy ich sporo, nie jest tak, że mamy minimalizm w zabawkach, no ale to są dzieci, dużo dostają, mniej ja kupuję, więcej dostają, no ale też to są dzieci, ja też spełniam poniekąd swoje dziecięce marzenia, kupując im coś, ale na pewno jeśli widzę, że coś już je nie ciekawi, chowam, wyciągam za jakiś czas, jeśli dalej nie ma zainteresowania wśród danej zabawki, oddaję, sprzedaję, dużo wystawiam na Vinted, albo komuś oddaję, komuś się maluszek rodzi, czy gdziekolwiek i robię cały czas taką segregację, ale na pewno dziewczyny jeszcze mają taki swój podział, czyli pudełko z Melusi zabawkami, pudełko z Lili zabawkami, szczególnie w salonie i Melusia tylko rano podchodzi, klepie pudełko, żeby je otworzyć i ona wie, że tam są stricte jej rzeczy. I słuchajcie, jest mnóstwo rzeczy, sprzętów, takich na przykład kuchennych, czy też takich typu smart home, Jak odkurzacz mopujący. Ja na przykład w ten weekend nie miałam czasu odkurzyć, umyć. Z reguły ja tak podłogi robię tak trzy razy w tygodniu. E, nie tak super dokładnie, ale wiecie, tutaj kuchnię, przed kuchnią, salon, czy tak szybko przejechać łazienki. Robię to trzy razy w tygodniu, bo naprawdę się bardzo brudzi. Myślę, że dwa, trzy razy w tygodniu to się zdarza. Natomiast większość tego czasu nie odkurzam, tylko po prostu puszczam odkurzacz, który to wszystko odkurza, a ja tylko przemyję podłogi. A raz w tygodniu robimy takie generalne porządki, że już odkurzamy tam, wiecie, każdy zakamarek. I takie sprzęty są świetne, natomiast tutaj o tym mogłabym mówić długo, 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 więc jeśli chcielibyście film o na przykład gadżetach kuchennych, które ułatwiają B L W, czy też rozszerzanie diety, gotowanie dzieciom, gotowanie w domu, żeby było sprawniejsze, łatwiejsze, zdrowsze, to dajcie mi znać, bo dosyć dużo takich sprzętów mam, znaczy może nie dużo, ale bardzo lubię gotować i w sumie nie mam wyjścia, ale lubię <laughs> gotować i mam dużo właśnie takich rzeczy, które mi to ułatwiają, więc chęcią Wam nagram, jeśli tylko chcecie. I co do gotowania, to tutaj tylko dodam, że gotowanie raz na dwa dni. Nie wyobrażam sobie gotować częściej, czy też codziennie, jakby dla mnie abstrakcja, także ja zawsze gotuję raz na dwa dni. Teraz w ogóle mam troszkę ciężko, bo mm, tutaj jedna coś może jeść, coś może jeść druga, więc czasem i tak to są dwa obiady, ale i tak zawsze raz na dwa dni, plus trzy razy w tygodniu gotuję zupę, taką gęstą zupę krem. E, też oczywiście każda e, składniki ma te, które może, ale jemy ją sobie po prostu na kolację, więc tylko kwestia śniadań, dwa trzy dni i mam jedzonko z głowy, to jest mega fajne. Wiem, że można też mrozić, wiecie, wekować, ale akurat ja nie bardzo lubię mrożone rzeczy, jakoś tak, nie wiem, one potem mają inny smak, one bardziej podchodzą mi wodą, lodem. Nie lubię mrożonych rzeczy, lubię na świeżo, ale te dwa dni bez problemu możemy wszyscy zjeść i to jest mega ułatwienie. Często też jeśli robię naleśniki na śniadanie, robię trochę więcej, żeby zostało na kolację, albo jeśli, nie wiem, mąż robi na kolację naleśniki, zostawiamy też je na śniadanie. Chyba taka ostatnia rzecz, która ułatwiła mi przez ten rok funkcjonowanie, kiedy byłam z dwójką dzieci w domu, to jest taka mm, powtarzalność, takie jakby rytuały, takie rzeczy, które wiemy, że się dzieją po czymś. W ogóle mm, pewien taki rytuał, schemat, powtarzalność dla dzieci takich malutkich i w wieku przedszkolnym jest bardzo ważne, bo mają takie poczucie bezpieczeństwa, stwarza im to pewną rzeczywistość, pewien schemat, że coś jest po czymś, jakąś, wiecie, daje im to po prostu takie, mm, taką przewidywalność, co jest dla dziecka bardzo bezpieczne. Więc my zawsze też się przygotowujemy do następnego dnia, ja dzień przed, czyli pakuję plecaki, jakieś jedzonko, jeśli będziemy zabierali na wynos, ale Lili z reguły też rano już wie, co będziemy robić, czy tam dzień przed rozmawiamy i to jest też łatwiejsze, bo jeśli zaskakujemy dzieci z rana, szybko teraz jedziemy tam, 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 szybko się pakujemy, to zaczyna się robić stres, niepotrzebne napięcie.
To zaczyna się robić stres, niepotrzebne napięcie, wtedy dzieci mogą nie chcieć i tak dalej. A jeśli są do tego przygotowane i mówiliśmy im o tym w jakimś takim spokojnym czasie, podczas kąpieli, kiedy wszystko jest tak, wiecie, na spokojnie, to są w stanie łatwiej się do tego przystosować, że coś trzeba później zrobić szybciej lub też gdzieś wyjść. I to właściwie byłoby na tyle. Patrzę, czy mała by mi się nie obudziła w tym filmie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dajcie mi koniecznie znać, jakie macie takie rzeczy, które Wam, jeśli macie dwójkę czy więcej dzieci, ułatwiły Wam funkcjonowanie. Do zobaczenia. Pa, pa.